Ważnym aspektem w rozwoju dzieci jest sport. W ramach obowiązkowych zajęć W F u w Niepublicznej Szkole Podstawowej imienia Noblistów Polskich w Otwocku dzieci korzystają z atrakcyjnych form sportowych. Co tydzień organizowany jest wyjazd na basen, gdzie pod okiem nauczycieli W F u oraz profesjonalnych instruktorów nasze dzieci uczą się i doskonalą technikę pływania. Tego typu zajęcia to nie tylko ciężka praca oraz doskonalenie swoich umiejętności, ale przede wszystkim rewelacyjna zabawa w wodzie. W naszej szkole uczniowie w ramach lekcji wychowania fizycznego uczą się gry w tenisa. Podczas zajęć dzieci odwiedzają korty tenisowe, na których poznają tajniki tego sportu. Profesjonalna kadra dba o to, aby nauka gry w tenisa była dla naszych dzieci przyjemnością. Dlatego w trakcie zajęć odbywają się też liczne gry i zabawy, dzięki którym dzieci spędzają miło czas. Mamy nadzieję, że dzięki naszym zajęciom sportowym wychowamy przyszłych mistrzów pływania oraz najlepszych tenisistów świata.